Jesteśmy w Piotrkowie Trybunalskim, w fabryce M B L Classics i to tutaj odrem-, odremontowuje się, odrestaurowuje się zabytkowe samochody. Zwiedzamy fabrykę z panem Wojtkiem. Panie Wojtku, stoimy przed świetnym samochodem. Bardzo podoba mi się ten kolor, ale wiem, że z tym samochodem związana jest pewna historia.
Tak, to jest Austin Futura. To był pierwszy samochód restaurowany w naszej firmie. Samochód jest po prostu własnością naszego właściciela, który dostał go od swojego ojca. No i postanowił odtworzyć go tak, na pamiątkę po prostu do kolekcji, żeby miał. Wyszło auto na tyle, na tyle dobrze i fajnie, że po prostu od tego się zaczęło i napędziło się jakby e, dalsza praca tej firmy, tak?
Czyli to jest, to jest ten samochód, od którego wszystko się zaczęło.
Tak, to jest samochód, od którego wszystko się zaczęło. E, spodobał się kolegom naszego szefa, którzy później swoje auta wstawiali, no i jak żeśmy się zaczęli pokazywać na całym świecie, od tego się zaczęło. Mamy coraz więcej klientów, e, ściągamy auta z całej Europy, z całego świata. No i po prostu staramy się to robić jak najbardziej dokładnie w stu procentach oryginału, żeby się wszystko zachowało. Dostajemy dobre, dobre noty na różnych wystawach w Europie. Także myślę, idzie to wszystko w dobrym kierunku, mamy klientów coraz więcej.
Czyli dzisiaj, dzisiaj to, o czym pan mówi, dokładnie tutaj w tej fabryce zobaczymy.
Tak, dokładnie.
A to jest auto z Ameryki, troszeczkę gorzej wygląda.
Tak, proszę Państwa, to jest Maserati Mistral, który przyjechał do nas z Kalifornii. E, Tutaj możemy zobaczyć po prostu, w jakim stanie przyjeżdżają do nas auta, tak? Co trzeba przy tym aucie zrobić. E, Czy to zarówno e, odnośnie tapicerki, tak, czy silnika. E, Jakbym pokazał tą pokrywę. Można tak.
O, czy to się nie rozpadnie?
Auto jest, auto jest zachowane tak jakby w całości, ale po prostu jest, nadaje się do kompleksowej renowacji. Musimy zacząć od blacharki, myślę, że o jakieś tysiąc pięćset godzin napraw blacharskich. Poprzez remont silnika, skrzyni biegów, tapicerek, wszystkich chromów i po prostu, żeby dojść do takiego etapu, w którym później Państwo zobaczycie, jak wyglądają samochody w fazie końcowej, tak?
Gdzie takie auto mogło stać? Co się mogło dziać z takim autem, że ono jest w takim stanie?
No pewnie w jakiejś tam opuszczonej piwnicy, garażu, czy, czy może gdzieś naprawdę na zewnątrz, bo tutaj patrząc po fotelach, to tak jakby zaszkodziło po prostu jakieś mocne słońce im, tak? Tak, tak.
Kalifornijskie, mocne kalifornijskie słońce, ale tutaj w Polsce ten samochód odzyska nowy blask.
Tak, no mamy taką nadzieję. Znaczy ja jestem przekonany, że on odzyska blask. To jest dzieło przypadku po prostu, tak trzeba zrobić, jak to było w oryginale.
Tak zostały pryśnięte, złapał je.
Kasiu, gdzie ty wsiadasz?
Małą tutaj wajchę? Tym się, tym się zmienia biegi.
No, no. I za dużo masz miejsca w środku?
Bardzo dużo. Myślę, że nawet ty byś się zmieścił, ale lepiej nie ryzykować.
Spokojnie, tam jeszcze to jest na dwie osoby.
Więcej niż w naszym aucie? Nie.
Zobaczyliśmy cały proces produkcji i naprawy takiego zniszczonego bardzo auta, a tutaj mamy efekt finalny. Piękny, wspaniały, czerwony samochód.
Tak, proszę Państwa, to jest Maserati G T trzy tysiące pięćset z roku sześćdziesiątego drugiego. Jest jakby perełką naszej firmy. Zostało odtworzone w stu procentach przez nas. Auto, tak, auto przyjechało jeszcze niekompletne, tylko jakby w paletach, w częściach.
Wszystko zrobiliście sami.
Zorganizowaliśmy wszystkie części, odnowiliśmy je w stu procentach w oryginale.
Mhm.
Wnętrze zostało wykonane przez nas, bardzo sobie proszę zobaczyć, w każdym najmniejszym detalu jest pełen profesjonalizm.
Pełna ta piękna tapicerka.
Czy to, czy to w tapicerkach, czy to w chromach. Auto dostało bardzo duże noty na targach Retromobile we Francji. Zostało najwyżej ocenione za wykonanie.
I z tego co wiem, to auto można kupić.
Tak, auto można kupić, wystawione jest na aukcji za półtora miliona złotych.
Czyli jeszcze, czyli jeszcze może ta cena wzrosnąć.
Czekamy, tak, czekamy, co się będzie z tym działo, dlatego że jest wykonane bardzo dobrze, uważam, i nie powstydzimy się tego, tak, warto jest swojej ceny, nie powstydzimy się tego na całym świecie.
Warte swojej ceny. Mm. Wspaniałe, wspaniałe, piękne auto. Powiem szczerze, jeździłabym. <laughs>